Cześć, tu Emile Thiakane. Chciałem odpowiedzieć na wasze pytanie. Lecimy z tematem.
It's just a reflex that makes you bop your head with the rhythm from the hill. Come on. It's just a reflex.
Jacob Wodka się pyta, czy lubisz polską zimę? W sensie dużo śniegu i ujemne temperatury. Za zimę za bardzo nie przepadam. Powiedzmy, no to jak wizualnie to bardzo dobrze wygląda, ten śnieg i tak dalej, bardzo fajnie, ale mniej fajnie jest, jak ma się chodzić na dwór i trenować, jak jest tak zimno, więc za bardzo nie lubię. David się pyta, w jakim wieku zacząłeś grać w piłkę? Zacząłem gdzieś tam, jak miałem 7 lat chyba, coś w Dakarze. Mateusz Stefańczyk się pyta, których afrykańskich piłkarzy najbardziej lubiłeś? Podpatrujesz zagrania od którego z nich? Przypominasz mi Didiera Drogbę, nawet numer koszulki masz ten sam. Afrykański piłkarz, najbardziej lubiłem Samuel Eto'o. Czy podpatruję zagrania? Nie wiem, nie wiem. A przypominam ci Didier Drogbę, no niestety z Didierem mamy tylko numer koszulki ten sam, no niestety, no. Nic nie poradzę na tym. Gemski Cox, kto jest najgłośniejszy w szatni? No zdecydowanie Osa jest, no, Osobiński. Mega, mega, mega pozytywny chłop. Mikołaj Kęczkowski się pyta, mówi się, że jesteś jedną z najbardziej pozytywnych postaci w drużynie. Czy czujesz, że tworzy atmosferę w szatni? Czy ktoś inny według ciebie jest za to odpowiedzialny? No, staram się być pozytywny zawsze. Czy tworzy atmosferę? No nie wiem, no staram się, nie, ale na przykład, no taki, mi się wydaje, że Osa jest za to odpowiedzialny. On tam swoje robi i ten. Matt CK. Emil, mieszkasz już kawał czasu w Polsce i dobrze mówisz w naszym języku. Jak wyglądał twój proces nauki języka? Chodzi na dodatkowe zajęcia, czy też nauczyłeś się dzięki zwykłej praktyce w życiu codziennym? No tak, trochę czasu tutaj mieszkam i Nauczyłem się w praktyce, nie? Po prostu nigdy nie chodziłem na kursy, po prostu z szatni, z żoną i tak w praktyce po prostu. Elsker Mate się pyta, Emil, gdzie najlepiej czujesz się na boisku? Na 10, na szpicy czy na którymś ze skrzydeł? Tylko nie mów, że tam, gdzie cię trener wystawi. <laughs> PS, świetnie się sprawdzasz w Football Managerze jako defensywny. O, proszę. Gdzie najlepiej się czuję? No, tam, gdzie mi trener wystawi. <laughs> Nie, no, bez jaj, lubię grać na 10. Ale no, wiadomo, trener jest odpowiedzialny za to i trener decyduje, gdzie masz grać i gdzie mi wystawi, to tam będę grał. Łukasz K. Czy uważasz, że swoją zaletę na boisku, a nad czym musisz jeszcze pracować? Myślę, że na dużo rzeczy można jeszcze pracować. No, na co dzień na treningu pracujemy na skuteczną, takie rzeczy, nie? Zawsze, żeby te bramki były jak najwięcej. No i motorykę, fizykę, no wszystko praktycznie. Codziennie jest coś do poprawy. <laughs> Psita się pyta, czy to prawda, że Emil miał w planach przyjęcie korony kilka lat temu? <laughs> Oj. Faktycznie, on trochę podobny. Nie, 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 on nie jest podobny do mnie. My tylko te dredy mamy podobne. <laughs>
It's just a reflex that makes you bop your head with the rhythm from the hill. Come on. It's just a reflex.
Cześć Emil. Który mecz w barwach Korony wspominasz najlepiej? Który mecz? Mecz z Tychami. Mecz z Tychami. Mi się wydaje, że był dobry mecz. W miarę okej zagrałem i strzeliłem bramkę decydującą na wagę 3 punktów. Jaki jest najlepszy zawodnik, z którym miałeś okazję grać razem w drużynie oraz przeciwko? Pozdrawiam. Razem w drużynie? Razem w drużynie, razem w drużynie. Kto? Razem w drużynie myślę, że Adrian Małachowski bardzo mi się podoba. Teraz gra w trzeciej Bundeslidze, ale myślę, że bardzo dobry zawodnik. Numer 6, który nigdy się nie bał tam wyjść z piłką. Młody, ale bardzo dobry.
Przeciwko w Polsce, nie no, powiedziałbym Leandro z Radomiaku raczej. Tak mi się tak kojarzę. Grzegorz Hermi. Witam Emil, szybkie pytanie. Masz jakąś ksywkę, przydomek? Jak ci znajomi z innych zawodów nazywali? A jak zazwyczaj w Koronie do ciebie mówią? Pozdrawiam i wielu w barwach Korony. Ksywkę? Jak byłem w Senegalu, to mówili na mnie LPB. Tutaj w Polsce, jak byłem w Bełchatowie, to na mnie mówili Giocatore. A tutaj po prostu mówią Emil, nie? Krystian Sojka, czy znasz osobiście Sadio Mane? No niestety nie znam, kojarzę po prostu. Ale grałem przeciwko nim raz albo dwa razy w Senegalu, jak byliśmy na wakacjach. Gdy Korona Kielce 1973, gdybyś nie został piłkarzem, to co byś robił w życiu? Nie wiem, myślę, że lubiłem, miałem w planach jakbym w studiach jako, nie wiem, prawo, prawnik, coś takiego, bo lubiłem taki ten. A czy zostałbym adwokatem, to ja nie wiem. Oskar Dybała się pyta, cześć Emil, ja mam do ciebie takie pytanie. Jakie masz uczucie wychodząc na murawy na mecz? Jak przychodzisz przegraną drużynie i jak się czujesz w klubie w Korona Kielskim? Bardzo cię pozdrawiam. No, jak wychodzimy na murawę, no to wiadomo, nie bardzo jakby naładowany energią, wyjdziemy na tą murawę, żeby wygrać ten mecz i tak to wygląda. Niestety, jak przegramy, no to jest niefajne uczucie. Niefajne uczucie niestety. Jak się czuję, a w klubie się czuję bardzo dobrze. Chłopaki mnie dobrze przyjęli, dobrze, że praktycznie ze wszystkimi i uważam, myślę, że chłopaki w miarę mnie lubią. Kamil Szubski. Jakie różnice pod względem charakteru dostrzegasz pomiędzy Senegalczykami i Polakami? Kto twoim zdaniem jest w obecnej kadrze Korony osiągnięcie w piłce najwięcej?
Która z polskich potraw cię nie smakowała? Ci nie smakowała? Okej, jakie różnice? A w Senegalu mam więcej luzu, to jest na pewno. <laughs> Kto twoim zdaniem z obecnej kadry Korony osiągnie w piłce najwięcej? No nie wiem, no tak myślę, że kilku tutaj może osiągnąć dużo w piłce, w szatni, tak uważam. Ci młodsi też, mi się wydaje, że dużo z nich może. Która z polskich potraw cię nie zasmakowała? Nie wiem, wszystko mi smakuje, tak naprawdę. Adrian Filipek, cześć Emil, mam pytanie, czy spotkałeś się z sytuacją, w której ktoś pomylił twoje nazwisko i zamiast Thiakane powiedział Tekane jak ta herbata? Pozdrawiam, do zobaczenia na stadionie. <laughs> Nie, no miałem wiele sytuacji, gdzie tam pomylili nazwisko. Tekane też powiedzą często, mówią, ale no staram się tego rozumieć, bo może dla ludzi tutaj ciężko jest to poprawnie powiedzieć Thiakane, nie? Ale jest okej, nie ma problemu.
It's just a reflex that makes you bop your head with the rhythm from the hills. Come on. It's just a reflex.
Artur Rokis. Skąd pomysł na próbowanie swoich piłkarskich sił w Polsce? We Włocławku kopanie w piłkę musiałeś łączyć na pewno z innymi zajęciami, bo za grę w okręgówce ciężko przeżyć. <laughs> No to nie był mój pomysł. Akurat tak się stało, że trafiłem do Polski, a że chcieli, żebym został we Włocławku, no to zostałem. No prawda, no ciężko żyć za grę, powiedzmy, w okręgówce, ale wtedy miałem moja rodzina, która mieszka we Francji, dużo mi pomagała w kwestii finansowej i długo w tej okręgówce nie byłem, nie wiem, tam byłem może 2 albo 3 miesiące i podpisałem w Zawiszy w drugiej lidze. Kamil Sierciński. Cześć Emil, jak oceniasz zimowe transfery Korony? Mi się wydaje, że transfery się wydają dobre, więc mam nadzieję, że to będą wzmocnienia. Widać tam jakość, więc zobaczymy, wszystko boisko zweryfikuje. Ale mam nadzieję, że pozytywnie to będzie. Ciech 75. Komu kibicowałeś na Mistrzostwach Świata w Rosji, Polsce czy Senegalowi? A ja byłem pomiędzy. <laughs> No, byłem pomiędzy, nie ma problemu. Patryk Pasąck. Kiedy kontaktuje się z tobą rodzina z Afryki, pyta o pogodę, odpowiada piździ jak w kieleckim. <laughs> Aj, nie, tego bym nie powiedział, bo oni i tak nie wiedzą, o co chodzi. <laughs> No ale odpowiadam, że jest bardzo zimno i że nieprzyjemne czasami, jak muszę trenować tak zimno, ale poza tym jest fajnie. Mają na planach przyjeżdżać tutaj mnie odwiedzić, więc zobaczymy. Pawlak. Cześć Emil, tęsknisz za Bełchatowem i za wkręcaniem ludzi, że pracujesz w kopalni? Pozdrawiam. <laughs> No tęsknię bardzo za Bełchatowem, bardzo dobry czas w moim życiu. 3 lata spędziłem tam naprawdę bardzo pozytywnie. I odnośnie tą historię z kopalni, raz jechałem gdzieś tam do Łodzi i spotkałem gościa i on mi się pytał, mówi, a co pan tutaj robi? Ja mówię, no proszę pana, ja tu pracuję. A on mówi, ale gdzie? Gdzie ty pracujesz? Ja mówię, nie widać. No pan, no ja pracuję w kopalni. <laughs> I uwierzył, no. Był bardzo, ale to było bardzo śmieszne według mnie, ale ja to lubię, jest fajnie. Julita Januchta, kto jest twoim idolem? Samuel Eto'o. Samuel Eto'o jest i był i dalej jest. No i teraz czas na nagrodę specjalną. Według mnie Maceka zadawał najciekawszą pytanie, więc Mat, zapraszamy do klubu po nagrodę.
It's just a reflex that makes you bop your head with the rhythm from the hills. Come on. Come on. It's just a reflex.
Dziękuję za wasze pytanie. Do zobaczenia na stadionie. Cześć.